Ile razy już to słyszeliście? Musisz lecieć na Malediwy, jest rajsko, a potem lecicie i umieracie z nudów po dwóch dniach, bo wasza natura potrzebuje adrenaliny, a nie leżaka. Albo na odwrót, znajomi wyciągają was na trekking w górach, a wy marzycie o tym tylko, żeby podał wam ktoś drinka z palemką i dał święty spokój. Wybór wakacji w dwudziestym szóstym jest trudniejszy niż kiedykolwiek. Instagram bombarduje wszystkich naraz. Wszystko wygląda pięknie, ale nie wszystko jest dla ciebie. Dlatego dzisiaj zrobimy coś innego. Nie będę wam mówił, lećcie tam albo tam, ale zagramy sobie w fajną grę. Przygotowałem dla was profesjonalny, podróżniczy quiz. Zadam wam pięć kluczowych, szybkich pytań. Każdy ma cztery warianty odpowiedzi. Zapisujcie swoje wybory, a na końcu podliczymy punkty i zdradzę wam, które konkretne kraje w dwudziestym szóstym roku będą dla ciebie strzałem w dziesiątkę. I uwaga, to nie jest zabawa w stylu jakim rodzajem pizzy jestem. To są pytania, które w rozszerzonej wersji ja zadaję moim klientom, gdy projektuję dla nich podróże szyte na miarę, takie na wypasie, ale też i budżetowe. Wy macie to dzisiaj za darmo w wersji demo. Gotowi? Czas start. Pytanie numer jeden. Wyobraź sobie swój idealny poranek na wakacjach. Budzisz się, otwierasz oczy i czujesz, czego potrzebuje twój mózg, żeby odpocząć. Opcja A. Totalny reset. Nie nastawiasz budzika. Chcesz wstać, przejść dziesięć kroków i wpaść do ciepłego morza. Twoim największym wyzwaniem dnia może być wybór basen czy plaża. Nie chcesz zwiedzać, nie chcesz się męczyć, chcesz być obsługiwany. Opcja B. Zew przygody. Budzisz się wcześniej, bo szkoda dnia. Wsiadasz w auto terenowe, jedziesz w nieznane, chcesz widoków, przestrzeni, gór, pustyni. Lubisz zmieniać hotele, być w ruchu, leżenie na plaży dłużej niż godzinę cię parzy. Opcja numer trzy. Stymulacja i chaos. Chcesz wyjść z hotelu i od razu wpaść w tłum, poczuć zapachy ulicznego jedzenia, usłyszeć klaksony, targować się na bazarze. Chcesz kultury, świątyń, ludzi. Cisza cię przeraża. Chcesz chłonąć po prostu inny świat wszystkimi zmysłami. Opcja D. Balans i natura. Chcesz trochę aktywności, jakiś trekking, wodospad, rower, ale wiecznie musisz mieć dobry hotel i pyszne wino, a także miękkie łóżko. Nie chcesz ekstremalnych doznań, ale nie chcesz też nudy. Zastanów się dobrze, czy naprawdę chcesz zwiedzać świątynię w upale, czy tylko tak wypada. To nie ma złych odpowiedzi. Zapisz literkę. Pytanie numer dwa. Porozmawiajmy o pieniądzach. Nie chodzi o to, ile masz na koncie, ale na co wolisz je wydać. Masz określoną kwotę. Jak ją wydasz? A. Król życia. Hotel to dla ciebie połowa wakacji. Musi być efekt wow, petarda, prywatny basen, widok z łóżka na ocean, nienaganna obsługa. Jesteś gotów zapłacić dużo, żeby czuć się wyjątkowo i luksusowo. Opcja B. Sprytny odkrywca. Masz budżet, ale wolisz go wydać na wynajem samochodu, prywatną łódkę albo na lot balonem.
Hotel ma być czysty, bezpieczny, ale nie musi mieć złotych klamek, bo i tak wracasz tam tylko spać. Opcja C, czyli łowca okazji. Liczy się cena, tak, jakość. Wolisz wyjechać na miesiąc tanio niż na tydzień drogo. Jesz na ulicy, śpisz w tanich pensjonatach, satysfakcję daje ci znalezienie noclegu za pięćdziesiąt zeta. I opcja D, jakość do ceny. Lubisz ładne, butikowe miejsce, ale nie wielkie sieciówki. Szukasz perełek, małych pensjonatów z duszą, ewentualnie glampingu. Wolisz wydać więcej na genialną kolację w topowej restauracji niż na hotel pięciogwiazdkowy, który jest bezduszny, nie ukrywajmy. To jest kluczowe pytanie. Bądźcie ze sobą szczerzy. Zapiszcie literę, a my lecimy do pytania numer trzy. Z kim lecisz? Jaka ma być atmosfera tego wyjazdu? To determinuje kierunek bardziej niż myślicie. Opcja A. Romantycznie i we dwoje. To ma być wasz czas. Kolacje przy świecach, spacery za rękę. Nie chcecie słyszeć krzyku cudzych dzieci przy basenie. Szukacie intymności i spokoju. Opcja B. Ekipa lub rodzina. Aktywna. Lecicie paczką znajomych albo z dziećmi, które mają niespożytą po prostu energię. Musi się dziać i kręcić. Akwaparki, skutery wodne i wspólne grillowanie. Potrzebujecie przestrzeni atrakcji, żeby tam nikt nie marudził. Opcja C. Solo lub social. Lecisz sam albo z przyjacielem i chcecie poznawać ludzi, imprezy na plaży, hostele, wspólne wycieczki z obcymi ludźmi. Chcecie wrócić ze znajomymi po prostu z całego świata. I opcja D, ucieczka i detoks. Nieważne z kim lecicie. Chcesz uciec od ludzi. Marzysz o domku na odludziu, gdzie nie ma zasięgu, nie ma sąsiadów i nie musisz się malować ani stroić do kolacji. Macie to? Jeśli zaznaczyliście A, czyli romantycznie, a lecicie z dwójką dzieci, to mamy mały problem, ale załóżmy wersję idealną. Piszcie literę, a na końcu wam wszystko wytłumaczę. Pytanie czwarte. To jest najważniejsze pytanie, którego biura podróży często nie zadadzą. Czego nie tolerujesz? Co sprawi, że wrócisz wściekły? A ja to pytanie uwielbiam, bo, no bo pff, kto by chciał wrócić wściekły z wakacji? A. Brud i robale. Nie ma opcji. Jeśli zobaczysz karalucha w pokoju albo jaszczurkę na ścianie, po prostu panikujesz. Nie zjesz niczego, co nie wygląda też sterylnie. Hmm. Opcja B. Tłum i tak zwana turystyka autokarowa. Dostajesz szału, jeśli musisz stać w kolejce. Nie cierpisz owczego pędu. Wolisz zaryzykować i zgubić się w dżungli, niż iść za przewodnikiem z parasolką. Opcja C. Nuda i izolacja. Boisz się, że pojedziesz na wyspę, gdzie po dwudziestej psy szczekają, wie... no wiecie czym. Musi być życie nocne, sklepy, ludzie. Cisza was męczy.
Do opcja D. Skomplikowana logistyka. Nie chcesz martwić się o promy, przesiadki, wizy na granicy. Boisz się, że coś pójdzie nie tak. Chcesz, żeby to po prostu było bezpieczne i idealnie. Wybór negatywny jest często, pamiętajcie, łatwiejszy niż pozytywny. Zapisane? To przechodzimy do ostatniego pytania, żeby już nie przeciągać, ale decydującego. Na koniec żarcie. Dla wielu, w tym właśnie dla mnie, to sens podróży. Opcja A. International and Fine Dining. Lubisz owoce morza, steki, kuchnię włoską. Chcesz jeść w restauracjach z białym obrusem. Eksperymenty? Tak, ale w kontrolowanych warunkach. Opcja B. Lokalnie, ale bezpiecznie. Chcesz spróbować lokalnej kuchni, ale w sprawdzonych knajpeczkach. Hummus w Omanie? Tadżin w Maroku? Opcja C. Hardkorowe street food. Pad thai z wózka za pięć złotych. Biorę. Zupa z nieznanego składnika na plastikowym stołku. Dawaj. Im dziwniej i ostrzej, tym lepiej. Opcja D. Piknik w naturze. Najlepiej smakuje Ci ryba, którą sam złowisz i ugrillujesz, albo kanapka zjedzona na szczycie góry z widokiem. Jedzenie to paliwo dla przygody. Koniec tego przydługiego testu. Spójrzcie na swoje kartki. Która litera dominuje? Policzcie szybko. Gotowi? Oto wasze podróżnicze przeznaczenie na dwudziesty szósty rok. Jeśli macie przewagę A, jesteś koneserem komfortu. Twoje hasło to zasłużyłem na to, a kierunki dla ciebie, pewnie na to czekaliście, to zdecydowanie Malediwy, ale tylko resorty, żadne lokalne wyspy. Opcja numer dwa to luksusowa północ Mauritiusa. Opcja numer trzy Dubaj i hotele przy plaży. Nie jedź do Indii, ani na żaden backpacking do Wietnamu, bo to znienawidzisz. Jeśli masz przewagę B, jesteś odkrywcą drogi. Twoje hasło to wolność. Kierunki dla ciebie to Oman, idealny na road trip autem w cztery na cztery, Stany Zjednoczone i Parki Narodowe Zachodniego Wybrzeża, albo Maroko i trasa przez góry Atlas na Saharę. Potrzebujesz auta, mapy i przestrzeni. Unikaj kurortów all inclusive. W Turcji po prostu się udusisz, mówię ci. Jeśli masz przewagę C, jesteś łowcą wrażeń. Twoje hasło to chwytaj dzień. Kierunki dla ciebie? Tajlandia, Bangkok i żywe wyspy. Wietnam od północy do południa albo Kolumbia. To absolutny hit nadchodzących lat. Potrzebujesz bodźców. Jeśli masz przewagę D, jesteś typem slow and nature. Twoje hasło to balans. Kierunki dla ciebie? Madera, wieczna wiosna i trekkingi, południe Mauritiusa w małych pensjonatach albo kostarykańska dżungla i zwierzęta. Szukasz kontaktu z naturą, ale w cywilizowanych warunkach. A co jeśli wyszedł wam miks? Na przykład dwa razy A i trzy razy C. Chcę luksusu, ale chcę też jeść na ulicy. Słuchajcie, ten quiz to zabawa. To jest uproszczenie, ale w prawdziwym życiu większość z nas jest właśnie takim miksem. I tu pojawia się problem, bo biuro podróży sprzeda wam albo złotą klatkę, albo szkołę przetrwania. Mało kto potrafi to połączyć. I tu wchodzę po prostu ja. Kiedy tworzę podróże szyte na miarę, zaczynam właśnie od takiego profilowania. Ja jestem jak krawiec. Biorę Twoją potrzebę luksusu i łączę ją z Twoją chęcią przygody. Jak? Na przykład wysyłam Cię do Tajlandii, gdzie w dzień jest street food za dolara, ale śpisz w niesamowitym butikowym hotelu z basenem w dżungli albo tuż przy samej plaży. Jeśli wyszło Ci w teście, że nie pasujesz do standardowych ofert, to znaczy, że potrzebujesz planu szytego na miarę. Wejdź po prostu do opisu do filmu, znajdziesz tam adres mailowy i kontakt do nas. Piszcie śmiało, zobaczymy, co da się zrobić. A teraz zadanie dla algorytmu. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki wynik Wam wyszedł. Same literki, na przykład trzy razy A, dwa razy B. Jestem mega ciekaw, jaka grupa dominuje na moim kanale. Dzięki za zabawę, subskrybujcie po więcej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao, hej!